Słuchajcie, zrozumiałem swój błąd. Zrozumiałem swój błąd, to co zrobiłem źle. W odniesieniu, mówię to wszystko w odniesieniu do BMW, spójrzcie. To co zrobiłem było głupie, nieodpowiedzialne. No nie wiem, co mogę jeszcze dodać. No po prostu ogólnie wszystkich Was serdecznie przepraszam. W tym odcineczku poprawię, po prostu poprawię to, co zepsułem. Zobaczcie sami, patrzcie. Tutaj mamy 22 cm, no do tego miejsca, tak? Tutaj do tego miejsca. Tutaj mamy 25 cm. To jest fuck up. To jest jeden wielki fuck up, ale trzeba mieć jaja czasami po prostu, żeby się przyznać do błędu. Teraz wjeżdżam na warsztat i mam zamiar zrobić z tym porządek i mówię wam, kończę z tą głupotą, kończę z takim wygłupianiem się, żeby jeździć po prostu tak samochodem w takiej formie, bo to się po prostu nie da. Słuchajcie, w celu naprawy tego samochodu muszę najpierw odkręcić koło. Zobaczcie, kochani, tutaj jest zawieszenie gwintowane, amortyzator zwany gwintem i teraz dokonam naprawy, po prostu naprawię to, co zrobiłem źle i przereguluję ten gwint. Przereguluję go, obracając tymi pierścieniami i zrobię tak, żeby było dobrze z obu stron. Z obu stron muszę tak zrobić.
Spójrzcie, kochani, regulacji w takim zawieszeniu dokonuje się po prostu dzięki takim kluczom. Tymi ząbkami one zaczepiają tutaj za te pierścionki, przez co możemy je skręcać i rozkręcać, obracać na tym gwincie i de facto zmieniać wysokość naszego zawieszenia. Tu mam już zrobione, teraz biorę się za kolejne koło. Witajcie na wykładach u profesora. Mam tutaj młodego ucznia, którego dzisiaj będę szkolił. Szkolił z podstaw eksploatacji samochodów. Prawda? Prawda.
Prawda, prawda, tak.
Jesteś pilnym uczniem?
Jestem pilnym uczniem, najpilniejszym.
Będziesz się pilnie uczył?
Pilnie się będę uczył, zadania domowe, wszystko.
Dobrze, dobrze. Patrz tutaj, uczniu, teraz uważnie.
Uszczelka pod głowicą.
Uszczelka. Nie, nie to, nie to.
O!
To też nie to, nie patrzcie, nie patrzcie na to. O, tak. Tutaj mamy podstawy mechaniki samochodowej
Kwantowej wręcz.
albo jądrowej.
Jądrowa to była wcześniej.
Powtarzaj za mną. Nigdy, nigdy.
Nigdy. Nigdy.
Więcej, więcej.
Więcej. Więcej.
Nie kupię.
Nie kupię.
Nie kupię, nie kupię, nie kupię, nie kupię.
Nie kupię.
Volvo.
Volvo.
Volvo, Volvo.
Volvo.
I teraz...
Kupię Volvo rocznik 2011 w dieslu, to mój samochód marzeń?
Nie, ja pierdzielę, ta edukacja jest do dupy, wyłączam to.
Cóż, kochani, spójrzcie na efekt końcowy. Ja wiem, jest lepiej, jest dużo lepiej. Na pewno już będę spał spokojnie, z czystym sumieniem, już bez wstydu. Wiem, że jeszcze można by było zejść niżej, ale już te 2 cm udało się obniżyć tył. Także w końcu jest tak, jak należy. Zobaczcie. Spójrzcie, jak pięknie. W końcu jest tak, jak należy. Oczywiście nie przejmujcie się, tam ta drobinka rdzy, która tam jest, to jest nic. Tam luźna rdza odpadła w trakcie detailingu, ale to jeszcze się jakoś tam zamaluje. Teraz jest w porządku. Teraz już jest w porządku. Patrzcie, jak pięknie. A ostatnio byłem nawet na wsi u siebie, dojechałem, bo już jest coraz bliżej wylania asfaltu. Już jest ta powłoka taka ubita. Już chyba pod sam asfalt będzie, więc już jest tak wyrównane. Także w ogóle jak będę miał asfalt, to będzie luks. A teraz mam jeszcze ciekawostkę, patrzcie, bo jest seryjna E39 u nas na warsztacie. Patrzcie sobie, porównajcie. Takie ujęcie zrobię. Seryjne E39. Zobaczcie. Seria i gleba. I glebuncia. Dajcie znać w komentarzach, co wam się bardziej podoba. Czy podoba wam się seria, czy gleba. O, jeszcze mogę takie ujęcie zrobić. Seria i gleba. Ale tu światło to normalnie. Seria i gleba. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.